O 7:35 mamy znowu rozmowę juzową Kotarby z naczelnym dowództwem. Tu grupa Piast, pułkownik Smoleński, szef oddziału drugiego naczelnego dowództwa. Proszę do aparatu pułkownika Kotarbę, jestem przy werku. Panie pułkowniku, z rozkazu szefa sztabu proszę wysłać parlamentariuszy do dowódcy najbliższego oddziału sowieckiego, który przekroczył granicę z zapytaniem, co znaczy to przekroczenie granicy przez wojska sowieckie. A pułkownik odpowiada, wszystkie baony biją się, na odcinku Borszczów zniszczone dwa czołgi sowieckie. Wątpię, czy uda mi się rozkaz wykonać odnośnie parlamentariuszy. Panie pułkowniku, chodzi o to, by się dowiedzieć, co oznacza wkroczenie bolszewików. Wykonując więc swoje zadania bojowe, należy dążyć do wyjaśnienia tej sprawy. Minister spraw zagranicznych na razie innej drogi nie ma. Pożądane byłoby wysłanie oficera sztabowego i młodszego z białą chorągwią samochodem celem przeprowadzenia z dowództwem wojsk sowieckich rozmowy, co znaczy wkroczenie wojsk sowieckich w granice Polski. Wynik rozmowy proszę natychmiast podać do wiadomości sztabu. To jest kwestia dłuższego czasu, wyślę oficerów placówki wywiadu, ale w międzyczasie kolumny Czortkowe mogą być już w Czortkowie i nie będę miał połączenia z wami. Nie rozumiem, co znaczy kolumny czortkowe, kolumny czołgów? To wówczas dać wiadomość, że parlamentariusze nie przyjęli, względnie, że ten sposób jest niewykonalny i wówczas zameldować nam wszelkimi sposobami. O sytuacji trudno mi jest teraz coś konkretnego panu pułkownikowi powiedzieć, to zależy od rozwoju sytuacji. Chodzi jednak o to, żeby rozmowę z bolszewikami przez parlamentariuszy usiłować rozpocząć na kierunku, na którym pan pułkownik uzna za najwłaściwsze. A tutaj nagle ten pułkownik odpowiada, że samoloty sowieckie nad Czortkowem. Ten szef oddziału drugiego naczelnego dowództwa mówi do niego, proszę odpowiedzieć na moje pytanie, czy pan pułkownik może zaraz wysłać parlamentariuszy. Przy werku kapitan Marzys, adiutant pułku, dowódca pułku w tej chwili wydaje w tej sprawie rozkazy. Dobrze, proszę zaraz meldować, kiedy parlamentariusze odjechali i jakich wojska sowieckie przyjęły na linii frontu. Poza tym meldować dalszy przebieg rozmów z bolszewikami. To jest, proszę państwa, wręcz szokujące. Dowódca pułku KOP-u bije się z Sowietami, wykonuje zadania bojowe, dowodzi, a dowództwo, naczelne dowództwo każe mu wysyłać parlamentariuszy do tych żołnierzy. Jeszcze można powiedzieć, mu przeszkadza w dowodzeniu takimi rzeczami. Oczywiście żadnych pertraktacji nie było, a jeśli wysłano tam oficerów, no to można się tylko domyślać, co się z tymi oficerami polskimi stało. To wręcz zakrawa o jakieś, ciężko powiedzieć już nawet o co, głupotę totalną, żeby wysyłać wtedy parlamentariuszy do wojsk sowieckich, z którymi oni się tam bili, tak, z którymi oni walczą, jest wymiana ognia, mówi się o uszkodzeniu czy zniszczeniu czołgów sowieckich, a oni mówią, wyślijcie tam tych parlamentariuszy, tak, naczelne dowództwo, sprawdźcie, po co oni tutaj do Polski wchodzą.